Wygląda na to, że <clears throat> będziemy się uczyć jednak francuskiego. czwartego marca, prawie szesnasta. O. Wróciłem wczoraj po południu z weekendu. Ten dźwięk to karteczka z moim imieniem. No, weekend Alfy był. Faktycznie działy się dziwne rzeczy. Te, które przydarzyły się mi, pozwolę zostawić sobie i tylko sobie. Ale faktycznie bardzo otworzyłem się na emocje. No i oczywiście musiałem coś odwalić, że opiekunka mojej grupy zaczęła się o mnie martwić i obdzwaniać ludzi. Ale no, nie poszedłem na kolację i na wieczór integracyjny, ale ale czas w samotności bardzo mi pomógł. W sumie nie wiem, czy mi pomógł, ale był bardzo... No, wydarzyło się. Cały weekend w ogóle męczył mnie katar, kaszel. Cały czas na ibuprofenie albo aspirynie. Miałem świetnych chłopaków w pokoju, Janek i Norbert. I to jest pierwszy znak, że w pokoju był Janek, jej szwagier. I od momentu, kiedy to wyszło, to chłopaki cały wieczór sugerowali mi, że powinienem, że namawiali, nie wiem, swatali mnie chyba. To porąbana akcja. Powiedziałem im, co mnie spotkało. Zresztą powiedziałem też Wojtkowi, jak jechaliśmy. No, Do drugiej nie spaliśmy z chłopakami, <laughs> ale było bardzo wesoło. Janek niby takie karczycho, trzy lata od siatki i w ogóle też problemy. Przyjechał z intencją uzdrowienia. No i w ogóle uczęszcza z intencją uzdrowienia. Norbert... Norbert chyba po prostu szuka drogi. Świetny pokój. Ale ten znak jeszcze mógłbym jakoś może trochę sam podpuszczałem. Znaczy jak już wyszło, bo tak to byłem zaskoczony. Ten znak jeszcze może bym zignorował, ale wczoraj jak już się żegnaliśmy, znaczy większość grup, większość ludzi już się rozjechała. W ośrodku został, w ogóle zostały też ona i Patty. Ale Wojtek pyta mnie, czy jedziemy, czy może byśmy się jeszcze przeszli, bo tam dziewczyny chcą się przejść. No i została Beata, Magda, mm, Bożena i Kasia. I Marta. Marta nie jest od nas. I w ogóle zwinęła się wcześniej. I tak pochodziliśmy sobie nad tym stawem, zrobiliśmy kółko dookoła ośrodka, trochę po lesie. No i jak już się tak zbieraliśmy, już żegnaliśmy, rozchodziliśmy do samochodów, to podeszła do mnie Kasia. Kasia w ogóle jest napełniona taką dziwną energią. Jest wybitnie spokojna, ale w jej oczach widać pewność siebie i w... kurczę, Kasia jest... One wszystkie, każda z nich jest inna. I każda z nich, jeśli powiedziałaby mi każda z nich coś... No Magda jest taką trochę nauczycielką. Ma maniery nauczycielki. I pewne rzeczy usłyszane od Magdy, jakbym powiedziała mi, to od razu bym je przyjął. Na przykład o ogładzie, o, o, o zachowaniu takim kulturalnym, o kurtuazji. Beata wydaje się być bardzo rodzinna. Jeśli Beata powiedziałaby mi, jak być dobrym mężem, to posłuchałbym jej, bo ona wygląda na taką, która wie o tym. Zresztą często o tym mówi na spotkaniach, o swoim życiu rodzinnym.
Bożena jest bardzo pewna siebie. Ma bardzo wiele talentów. Jakby Bożena powiedziała mi na przykład, jak mam poprowadzić swoje życie, żeby osiągać sukcesy, to też wziąłbym jej podpowiedzi za pewnik. No i jest Kasia, która po prostu jest tak wewnętrznie bogata, że jej rady duchowe na temat życia emocjonalnego też bardzo dotykają. I wczoraj, jak tak z każdym się uścisnęliśmy, żegnaliśmy, to Kasia do mnie mówi, że ona bardzo widzi, jak my do siebie pasujemy. To, to, to było strasznie dziwne, że jak ja i Rita bardzo do siebie pasujemy. Że jak patrzy na nas, to widzi tam jakąś połączenie, widzi tam, no, że zadał mi później pytanie, że czy jestem wolny. Ja byłem zmieszany bardzo tą sytuacją i tak coś głupiego powiedziałem, że no za szybki to nie jestem, ale ale tak powiedziała, że, że ja i Rita powinniśmy powinniśmy się lepiej, no to nie chodziło o poznać się lepiej, że powinniśmy ze sobą być. Tak to odebrałem. Po całym weekendzie w ogóle mam w sobie dużo mniej złości, dużo mniej chęci zemsty, dużo mniej negatywnych emocji, a dużo więcej spokoju. Wczoraj już po południu czułem w sobie taki spokój, jak mieliśmy spotkania w grupach. Albo ogólne, albo w ogóle jak z kimś się widywałem. W ogóle dużo z czasu spędziłem sam. Ludzie tam faktycznie dużo bardziej się integrowali między sobą. Ja trochę więcej czasu spędziłem samotnie. I ona mnie mijała, nie mówiąc nic do mnie, nie patrząc na mnie, a znowu czasami jakimś cudem wyszło tak, że na obiadach siedzieliśmy obok siebie. I to ja usiadłem na swoim miejscu i cały, w tym samym miejscu siedziałem cały czas. Przez cały pobyt na każdym śniadaniu, kolacji, obiedzie.
A na pierwszym obiedzie ona usiadła gdzie indziej, a później okazało się, że jest taki perkusista, on nie ma jak wrócić, to zostanie i on usiadł na jej miejscu, to ona się przesiadła na miejsce obok mnie. Just like that. Na miejsce obok mnie, kiedy mnie jeszcze nie było przy stole, więc ja przesiadając się na swoje miejsce, tak jakby, usiadł, no w sumie to ja usiadłem obok niej, ale ona wiedziała, że siedzi obok mnie. Nie wiem, porąbana akcja. Z jednej strony, och, jak patrzę jej w oczy, ale mi to miesza w głowie. Ona w ogóle mnie nie kokietuje. W ogóle nic nie daje mi do zrozumienia. Nie przyciąga mojego wzroku, nie walczy o moją uwagę, nie robi nic. A jednocześnie mnie rozsadza od środka. Z nikim o tym nie rozmawia. A przynajmniej nie wiem, może nikt o tym mi nie mówi. To jest bardzo... <clears throat> Cały czas mam katar. No, ale jak wczoraj wróciłem, to jeszcze Weronika do mnie zadzwoniła, że z Grześkiem Szymim, żebym wpadł na Dąbrówkę. No i wpadłem. No i był też Łukasz. Oczywiście spóźniony, bo pisałem. A, warte nadmienienia jest to, że cały wieczór z nią później pisałem. Znaczy zaczęło się od tego, że ja napisałem jakąś pierdołę. Ona odpisała super uśmiech. No to stwierdziłem, nie no hola, to jak nie, to nie. A później ona mi wysyła zdjęcia, że była się też przejść. A później jej odpisuję, a później ona mi, a później rozmawiamy, później wysyła mi piosenki, ja wysyłam jej. Później gadamy o pierdołach, później zacząłem się zwierzać, później ona, później powiedziałem, że muszę uciekać na chwilę, bo jechałem do Grześków, później ona napisała, że ma spotkanie na Zoomie niespodziewane i się rozeszliśmy.
I się rozeszliśmy. I... <clears throat> I... I, i, i... I wieczór u Grześków. Jezu. Bóg zsyła na mnie dziwne takie doświadczenia, których nie miałem od lat. Już zapomniałem, jak dobrze czuję się w tamtym towarzystwie. Było tyle śmiechu, akcja z kluczykami. Pojechaliśmy z Weroniką o dwudziestej trzeciej po kebaba. Chłopaki zostali w domu, smażyli kiełbasę w panierce w frytkownicy na oleju. Karty, palenie. No dobra, wziąłem bucha. A oni się, jen, ile oni mogą palić, że ich to nie. Pff, przecież ja to bym odjechał po takiej ilości. Tyle razy, co dawali mi, a ja odmówiłem, to, to normalnie blancik robił kółko, a ja nie wiem, pięć, sześć, siedem razy może odmówiłem. Było pełno śmiechu. Super wieczór. <laughs> Tyle, co się naśmiałem wczoraj to i dlatego teraz czuję to gardło. I w ogóle wstałem, nie ma się czym chwalić, w pół do trzeciej. W południe. czternasta trzydzieści. A położyłem się w sumie, przecież ja byłem w domu? Nie wiem, ale wcześniej jakoś. Czy zegarek mi powie, o której byłem w domu? Nie powie. Ale no, byłem w domu, wydaje mi się, że w, raczej wcześniej. Koło pierwszej może. To czasami z komputera schodzę o trzeciej, czwartej i się budzę o dziesiątej. No i na dzisiaj mamy mieć sesję. Przypał, no bo mam to spotkanie. W ogóle oni już są w sushi i już tam robią rzeczy. I w sumie może mógłbym tam też być. Bo zapraszali. Rozkręcają tam szafki, dziewczyny pewnie coś tam ten. Bożena powiedziała, że zrobi sushi. Kurde, może. Takie własnoręcznie robione sushi od szefowej kuchni. Od właścicielki to by było coś. Może pojadę tam za godzinę, półtorej, dwie. Żeby iść na spotkanie od razu później z nimi. A jednocześnie coś tam się pokręcić.
No i dzisiaj koło dwudziestej pierwszej bym może mógł być dostępny, ale grzyby cztery, pięć, sześć godzin jazdy. Trochę się boję. Ale może to być świetne doświadczenie i trochę mnie też kusi. I ta cisza teraz była spowodowana tym, że nie wiem, co robić, bo jest to trochę niezgodne z tym, czego, co staram się sobie wpoić. O, ale myślę, że, że tak, że zgodzę się, że skuszę się. Jeśli zdążę wrócić i nie wiem, zobaczymy. Oczywiście przez cały weekend o niej też myślałem, ale to dziwne, że dużo łatwiej jest mi teraz sobie wyobrazić jej twarz niż Marty. Jej oczy też były piękne. Marta miała piękne oczy. Pięknie je malowała. Ale same w sobie były piękne. Nos też był piękny. Piękne poliki. Piękne, delikatne usta. Wspaniałe usta. Cudowne włosy. Delikatne, piękne dłonie. Cudowna szyja. Rita urodą już tak. Też ma śliczny uśmiech. Szpiczasty nos, trochę mnie wkurza. Wspaniałe oczy. Nie wiem, czy kiedykolwiek patrzyłem tak w Marty oczy, jak teraz patrzę w Rity. Rity oczy mnie zwalają z nóg.
No i okulary. Zawsze lubiłem, jak Marta też zakładała okulary. No i wspaniałe blond włosy. Złote włosy. No i to wysokie czoło. Cera też bardzo naturalna. Marta miała na pewno ładniejszą cerę. Ale Rita ma za to bardzo bogatą duszę. Tak mi się wydaje, przecież jej nie znam, o czym ja mówię. I nie lubię rasistowskich żartów. Także dużo do przepracowania mamy. Nie chciałbym zepsuć takiej wspaniałej dziewczyny, a jednocześnie Janek powiedział, że no może być z nią ciężko, bo ona prawdopodobnie nigdy nie miała poważnego związku, być może nigdy nie uprawiała seksu. A być może uprawiała, w sumie nie wiem. Zresztą, czy to ważne? Może wolałbym, żeby miała już doświadczenie w, w związkach. Tak od nowa wychowywać sobie kobietę. Zresztą o czym ja mówię? Przecież jeszcze nie wiadomo, czy to w ogóle wypali. Ona pewnie sama nie wie, czego chce. I ja też nie wiem, czego chcę. <laughs> Także spędźmy dziś piękny dzień, piękny wieczór. Fajnie by też było się na przykład dowiedzieć, co z moim samochodem, który już od ponad tygodnia y, stoi na warsztatach. Myślę, że jutro lub w środę się dowiem. Cieszyłbym się, jakbym nie musiał zostawiać tam trzech, czterech, pięciu tysięcy. Ale już tęsknię za samochodzikiem. Wsiadłem sobie już w Mitsu. Bardzo chętnie. No nic to, do usłyszenia. Dziś, jutro, pojutrze, za tydzień, za miesiąc. Swoją drogą, czy to nadal jest pamiętnik z rozstania?